Była kasza manna. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Idziemy lat 40, to się w głowach dziś nie mieści.
Idziemy lat 40, to się w głowach nas nie mieści. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Potrzeba nam Mojżesza, co ze skały wodę krzesał.
Potrzeba nam Mojżesza, co ze skały wodę krzesał. O, alleluja, alleluja, alleluja. O, alleluja, alleluja, alleluja.
Na końcu z woli Pana czeka ziemia obiecana. Na końcu z woli Pana czeka ziemia obiecana. O, alleluja, alleluja, alleluja. O, alleluja, alleluja, alleluja. Na pustyni była kasza manna.
Żydów na pustyni była kasza manna.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. 40 to się w głowach nam nie mieści.
Idziemy lat 40, to się w głowach nam nie mieści.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Potrzeba nam Mojżesza, co ze skały wodę krzesał.
Potrzeba nam Mojżesza, co ze skały wodę krzesał. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja,
alleluja. Na końcu z woli Pana czeka ziemia obiecana.
Na końcu z woli Pana czeka ziemia obiecana.
O, alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.